Hejka, tu xMoonx MSP. W dzisiejszym odcinku będę robić zakupy z nowego motywu. W ogóle przed odcinkiem sobie czat wyłączę, będą lagi. Więc chyba mogę zaczynać odcinek. W ogóle jak zobaczyłam ten nowy motyw, to on nawet fajnie wyglądał. Ogólnie to on wygląda taki trochę aesthetic. No, nawet ładne ciuchy. Te włosy wyglądają jak ze starego MSP. No, może kupię je, ale tak jakoś średnio. Ale te włosy nawet ładnie. Nie, jakoś średnio. Myślałam tak, że ładne, ale średnio, ale dobra. Zobaczę w ogóle wszystkie te ciuchy, a potem sobie wybiorę, które sobie kupię. No, nawet spoko. Nawet spoko muszę powiedzieć. Myślę, że kupię te takie włosy, co wyglądają ze starego MSP. Może kiedyś je będę nosić, ale na razie ich nie będę nosiła, ale może się kiedyś przydają, no bo nawet spoko one wyglądają, jak nawet tak popatrzę. Tylko zmienię kolor. Może do noszenia nie są spoko, ale na przykład jak będę na przykład, nie wiem, jakiegoś looku dziwnego, czy coś w tym stylu może, to może się przydają, więc kupię je. Dobra, zrobiłam je sobie na cały kolor blond. I nawet blondzie, nawet one spoko wyglądają. Nawet spoko. Ogólnie to... Nie, raczej tej koszulki nie kupię, ale może... Nie, ona jest brzydka, jej nie chcę. Ale jak weszłam na ten motyw, najbardziej co zobaczyłam i mi się spodobało, to jest właśnie ta oto bluzka. Więc sobie ją kupię, ale kupię sobie ją w kilku kolorach. Ale też jeszcze tą niebieską kupię tutaj obok. Bo ta też jest nawet ładna. Tą bluzkę jeszcze sobie kupię w kolorze różowym. Ale kupię to sobie w takim wydaniu takim pastelowym, różowym. Nie takim jak, nie wiadomo jakim wściekłym, tylko takim pastelowym. Jak przejdę dalej, to też są nawet jakieś ładne ciuchy takie. O, ta bluza jest nawet taka ładna. No nawet spoko, kupię ją. Ale te oryginalne kolory są nawet spoko, bo czasami są takie brzydkie w tych oryginalnych. O, nawet są spodnie do kompletu. No ja takie kupię tylko jeszcze w pastelowym, różowym i w niebieskim i w fioletowym.
Ale ten też będzie spoko nawet. Nie, chyba sobie wezmę tylko w fioletowym i różowym. A ten kolor, co kupiłam, jest taki troszeczkę taki niebieskawo-fioletowy, ale nie, fioletowy. Teraz jeszcze wezmę ten. No, ten motyw jest nawet spoko. A, jeszcze jest maseczka do kompletu, fajnie. Jeszcze sobie może te spodenki jeszcze kupię do kompletu, żebym miała cały komplet. Te włosy, co aktualnie noszę, myślałam, że one będą jakieś takie brzydkie trochę, ale one nawet się dobrze prezentują. Te ciuchy też są ładne, ale podobają mi się też kolory. Ale nie, to średnio pasuje. To bardziej pasuje. Więc to też kupię. Tutaj jeszcze są jakieś fajne ciuchy, to sobie kupię. Ta bluzka nawet ładna. Te włosy może? Nie, jakoś one mi się nie podobają. O, ta bluza? Nie. Ale to nawet ładnie wygląda. No, spoko. Więc to chyba wszystko. Tak, wszystko. Więc teraz się przebiorę w jeden ładny look. A potem jeszcze sobie parę looków zrobię. Więc zdejmę to wszystko. I teraz sobie coś wybiorę. Dobra, te są jedyne włosy, co kupiłam, więc biorę te. Może to wziąć? Nie wiem. Może taki komplet? Nie, to bardziej jak piżama wygląda. Nie.
Może to? Nie wiem, sama już. Wiecie co, jak to ubrałam, to po prostu te włosy tak trochę tak wyglądają trochę, jakbym wstała z łóżka. Jeszcze to piżama, no po prostu... Nie, tego nie ubiorę. No te włosy jakbym coś innego ubrała, to by nawet spoko, ale takim piżam, tak... To wygląda tak trochę jak piżama, no to wygląda, jakbym wstała po prostu z łóżka, więc nie, tego nie założę. Więc już wybrałam swój look. Buty nie są z tego motywu, ale no, nie podobały mi się żadne buty z tamtego motywu, więc po prostu wzięłam te. Ale większe rzeczy jest z tego motywu, więc spoko. Więc klikam OK. I teraz przechodzimy do animacji. Motyw był spoko, ale jak po załadowaniu tej pierwszej animacji, to trochę mam wrażenie, jakby te animacje były po prostu rozczarowaniem, ale nie wiem, może to tylko ta. No raczej na animacjach się raczej nie zawiodłam. W ogóle ta piłka ma ładny kolor i tak dalej. Ogólnie to kupiłam wszystkie animacje, oprócz tej nie zamierzam kupić, dlatego że jakoś takie te schody są po prostu brzydkie. Jeszcze zakupię tło, bo nawet całkiem ładne. W ogóle to daję temu motywowi 10 na 10, bo po prostu kolory ma ładne, chociaż nie ma jakichś ładnych butów. W ogóle mi się buty nie podobają, ale i tak bardzo ładny motyw, daję 10 na 10. Jeszcze na końcu odcinka zrobię looki. Więc to jest pierwszy look. Więc to jest mój pierwszy look i teraz go zapiszę. O kurde, zakratkowało. No ale czego? Więc po prostu zmienię nazwę na LOL. Więc kolejny look zrobię z tych takich czarnych ciuchów. Ale zmienię włosy na przykład na te tutaj. No i jeszcze zmienię buty, bo tamte różowe buty w ogóle do tego nie pasowały. Chyba wezmę... Te niech będą. Kolejny look będzie o nazwie Dawajcie grafy. Ostatni look będzie tak wyglądał. No, wzięłam tutaj kapcie, dlatego że no, ta bluzka i te spodnie wyglądają dla mnie trochę jak piżama, dlatego wzięłam kapcioszki, ale one tak słodko wyglądają. I ostatni look będzie się nazywał Hejka naklejka XD.
Na koniec odcinka chciałabym pozdrowić te wszystkie osoby, co mi napisały coś miłego w Księdze Gości. Jest ich ogólnie dużo, ale parę wam na odcinku pokażę. Po prostu te wszystkie osoby pozdrawiam. Możecie mi dawać grafy, bo one na to zasługują, są takie po prostu miłe. I wpisały mi się do księgi. Ja już kończę ten odcinek. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję. A widzimy się w następnym odcinku. Pa!